Witamy w kolejnym dniu. Dzisiaj troszkę pospaliśmy dłużej i słuchajcie, wybraliśmy się na burgera. Co prawda nie tego, o którym wam mówiliśmy wcześniej, tego z autorstwa właśnie gościa od gwiazdek Michelin, ale jego głównego w sumie oponenta, można powiedzieć, nie?
Tak.
Bo to jest druga taka, to jest już w sumie tutaj sieciówka i oni się tutaj spierają o najlepszego burgera w mieście, ale podobno ten ma lepsze opinie niż tamten.
Frytka?
Może ze względu na cenę. Frytka bardzo dobra.
No chyba godziny otwarcia też, nie?
Chrupiąca. I właśnie też godzina otwarcia, bo dzisiaj byśmy nie zdążyli. Proszę spróbować. Bo on się otwiera od 17. Nie wiem, czy mnie nagrywasz.
Tak.
Od 17 do 23, a ten jest otwarty w sumie cały czas, nie? A, no jest to Gasoline Grill, tak jest napisane tutaj.
Nagrałam, wcześniej już nagrałam. Sorry, ale mi frytka spadła.
Tak, nic się nie dzieje. Ale dobre frytki, nie?
No i co? Tak, dzisiaj już ojciec zaliczył drzemkę po piwku.
Tak.
Także dzisiaj kolejny dzień odpoczywania.
Dżemkę po śniadaniu, dżemkę po piwku. Więc już dżemki są odhaczone.
To jest wyjazd, gdzie jemy i śpimy, naprawdę.
<laughs> Czyli zbieramy energię po prostu na dalsze egzystowanie z dzieckiem.
Tak, a już dzisiaj o 18:00 wracamy do dziecka.
Mhm.
Już tęsknimy?
Mhm. Pewnie, że tak.
Idziemy jeść.
Dobra. I patrzcie w ogóle, jak te frytki wyglądają. Tutaj są już troszkę zjedzone, ale te u Oli, no potężna porcja jest.
No, naprawdę duże.
Dużo jest, nie?
Mhm.
I tam burgerki. Wzięliśmy sobie, Ola sobie wzięła pojedynczego cheeseburgera, a ja podwójnego. Zaraz zobaczymy, co z tego będzie.
Ale wyglądają jak Iwan stwierdził In and Out, ale na zdjęciu, bo na żywo In and Out nie wygląda ładnie, a na zdjęciu wygląda pięknie.
Tak. Tak, na zdjęciu. Tak, to prawda.
Ja już dziabłam, bardzo dobry. Proszę, test live.
Ja będę dopiero próbował.
Bułeczkę ma super.
Mhm. Patrz na serusia.
Czekaj, czekaj, to szybko tym seruszem operujesz.
Bardzo dobry. Taka,
Dobry, nie?
Taka juicy wołowinka, nie za sucha.
Jak jesteście głodni, to sorry.
No, nie, przepyszny, przepyszny. Bardzo fajny, serek też dobry. Jeszcze ogórka nie spróbowałem, ale jestem usatysfakcjonowany, powiem wam.
Łyczek Coca-Coli
Mhm. Nie, bardzo fajny.
i można walnąć kolejną dżemkę, nie?
Mhm. Taki prościutki, ale to jest fajne właśnie, bo jest pyszny w tej swojej prostocie. No ale
Najgorzej, że kolejna drzemka dopiero za 2 godziny, bo teraz trzeba dojechać na rowerze na lotnisko.
Mhm. W ogóle nigdy wcześniej jeszcze nie jechałem z lotniska ani na lotnisko na rowerze. Więc to...
Ja też nie.
<laughs>
Ale najgorsze jest to, że za każdym razem jak teraz siadamy na lotnisko, to obydwoje jęczymy, bo już nas tak tyłki bolą, że...
Na rower, nie na lotnisko.
O, już jesteśmy zmęczeni od tego spania i pedałowania.
<laughs> O, dupy nas tak bolą, że... Dotarliśmy, słuchajcie, szczęśliwie do domu. I patrzcie, kto tutaj już jest z nami. Dzień dobry. Bawisz się swoimi nowymi zabaweczkami? Co tutaj dostałeś, pokaż? Ja cię. Pierwsze legoski w życiu, tak? Tam masz wiewiórę na dystrybutorze? No pięknie. Już się od rana, słuchajcie, bawimy nowymi legoskami. <laughs> Tak chyba wiewióreczka nie robi. O, tak bardziej. Tak? No. Grzeczny byłeś, jak nas nie było? Grzeczny byłeś, bardzo grzeczny. Pokażę wam jeszcze, co przywieźliśmy. Przywieźliśmy jeszcze magnesik, który trafi do naszej tutaj skarbnicy magnesików. A do tego jeszcze przywieźliśmy sobie, tak jak mówiliśmy, że zawsze sobie robimy zdjęcia w fotobudce i przyczepimy sobie magnesik razem ze zdjęciami. Tylko gdzie? Oto jest pytanie. Tutaj poprzekładamy troszkę, o, tutaj damy bardziej do góry i cyk, jest. Kolejny do kolekcji. Ogarniałem sobie troszeczkę mieszkanie i dziwiłem się, czemu jest tak cicho. Co tu się właśnie stało?
Niski poziom mocy. Proszę naładować.
Czy to był jakiś custom? Custom naszego odkurzacza, proszę bardzo. Tutaj artysta, proszę coś powiedzieć o swoim dziele.
Niski poziom mocy. Proszę naładować.
Mam nadzieję, że się to zmyje. O Boże, Boże święty, patrzcie na te nóżki. Jak podłoga? No, podłoga też ma jakieś ślady wojny. Od naszego małego artysty.
Siemano, kolano!
<laughs> Wróciliśmy z Kopenhagi i zaczynamy od kolejnych sklepów z rzeczami do mieszkania.
Dzisiaj będziemy oglądać podłogę.
Tak, bo dowiedzieliśmy się, że w Krakowie jest dostępna, jak to się nazywa? Mozaika, którą chcemy. Więc idziemy ją teraz zobaczyć i się dowiedzieć, ile kosztuje. Nie przedłużając, idziemy zobaczyć mozaikę dziecko oddane do żłobka, więc mamy chwilę czasu, a potem idziemy na darmowe klopsy do Ikei.
Nie darmowe, to Zeta.
Za Zeta tam są? A, no to za Zeta.
Julka z nami chciała iść, no to dzwonię do niej dzisiaj o 7 i mówię tak: Julia, dzisiaj jedziemy do Ikei na klopsy, jedziesz? Ona tak: o, nie mam siły, nie! <laughs> Nie wstanę!
Dlatego jesteśmy sami na randce sklepowej.
Także jesteśmy sami.
Dobra, zapraszam cię na randkę sklepową.
Nie, ja ciebie.
Nie, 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 ja ciebie, a potem na fancy kolację. Znaczy <laughs> śniadanie, kolację.
Śniadanie. Ojciec już. Jesteśmy chyba pierwszymi klientami, bo jest 10:05, a 10:00 się sklep otwiera.
Tak, czekaliśmy od 9:50.
Czy jesteśmy najgorszymi klientami? Jeszcze nie, no gorsi są ci, którzy przychodzą o godzinie 19:55, a do 20:00 sklep.
Więc nie jesteśmy tymi najgorszymi. O, i to jest ta podłoga, która nas interesuje.
O, też fajna.
Powiem ci, że fajne mają te.
Teraz musimy się odwrócić.
Tutaj nas pan właśnie skierował, żebyśmy sobie zobaczyli, że mają dużo, dużo rzeczy do pokazania ciekawych.
Cute.
I to jest jakaś portugalska marka, która właśnie robi wszystko na zamówienie. Wzór nam się podoba najbardziej. Taki troszkę klasyczny, można powiedzieć. Biało-czarny, bez żadnych udziwnień.
Do łazienki.
Do łazienki. A do kuchni myśleliśmy nad czymś takim, żeby połączyć po prostu dwa kolory, takie zwykłe, prostokątne, w jakichś, nie wiem, kontrastowych kolorach.
Ten i ten.
No właśnie mi się tak coś się gryzą.
Serio, nie? No i jak? Da się to podnieść?
Że za mały kontrast jest między nimi. <laughs> Co ty robisz?
Tak obok siebie położyć chciałabym. No jak? Tutaj może jest to samo, o. Jak mały kontrast. Może jaki ten jest ciemny, czekoladka. Z tym.
Czekoladę?
A co byś chciał jaśniejsze?
Nie no, myślałem właśnie nad białym, żeby na przykład z taką czekolatą, żeby biały zrobić, albo nawet, albo taki blond.
Biały aż?
Blond.
No też by mogło być.
<laughs> Też fajny, bo on nie jest taki biały, biały, tylko on jest taki kość słoniowa, taki złamana, taka złamana biel.
Bo wiesz, o co chodzi, na białym od razu widać wszystko.
A przecież on nie jest dużo jaśniejszy, on jest tylko cieplejszy, mi się wydaje.
No to można by takie.
Udało mi się.
Co?
W ogóle mega dziwny sklep. Byliśmy tutaj, jak to się nazywa? Tetmajera. Takie domki obok na wjeździe do Krakowa od strony Bronowic są.
Tetmajera 83 sztuka wnętrz.
O, dokładnie.
I ale jest wielki napis Claire.
Tak, więc chyba to jest też to. I tutaj mają dużo różnych firm. I w ogóle mega dziwny sklep. Były dwie panie tylko,
Które nic nie wiedzą.
do których jak podeszliśmy, to one <laughs> powiedziały, że nie są jakby z tej firmy i że one nie wiedzą. I nikogo poza tym. Ani się nikogo zapytać, ani nic, więc
Także porządziliśmy, poprzestawialiśmy płytki.
<laughs> mega dziwnie. Tak, podostawialiśmy, już wiemy, co nas interesuje, teraz trzeba wysłać chyba do wyceny.
Maila.
Bo nie widzę innej drogi tutaj.
No.
Musi się...
Znaleźliśmy nawet dwie firmy, które się zajmują tymi płytkami, więc do nich się odezwiemy.
Tak. Tymi płytkami, więc trzeba wysłać. Tak samo musimy wysłać ogrzejniki jeszcze.
No i czekamy, zamówiliśmy łazienkę. Dobrze, że łazienkę zamówiliśmy, bo się okazało, że trzeba na nią czekać 2 miesiące.
2 miesiące. No.
Także czekamy na łazienkę, płytki i tutaj będziemy mieli też i płytki do łazienki, i płytki do kuchni.
I do przedpokoju.
I do przedpokoju. No i chyba tyle.
Co jeszcze? No chyba tyle.
Coś było na początku września, do kogoś mieliśmy się odezwać. Do pana parkieciarza.
Wtedy będziemy też oglądać parkiety.
Tak, i potem pan stolarz.
Też.
No, a w połowie września zaczynamy wyprowadzkę Julii i naszą kolonię, bo będziemy mieszkać razem, więc będziemy robić na YouTubie challenge z pandemii.
Tak, bo stwierdziliśmy, że jak się nam będzie nudzić, to wiecie, jak będziemy 24 godziny na dobę praktycznie razem wszyscy, to musimy znaleźć sobie jakieś zajęcie.
Zobaczymy, czy się nie pozabijamy. Byliśmy w Ikei, zjedliśmy klopsi.
<laughs> Jesteśmy w Ikei, zjedliśmy klopsy.
Byliśmy szybko zrobić zdjęcie na nasze Instagramy, bo będziemy teraz influencerami.
Ty będziesz.
Z naszą menadżerką. I idziemy do Biedry po rozpuszczalną. <laughs> Bo balans musi być w życiu, nie?
Tak, dokładnie.
Także idziemy i będziemy robić obiad i jechać po mini Wasyla do żłobcia.
A czy mamy jakiś pomysł na obiad, czy...
Mamy łososia, rybcie, ale możemy też zrobić wrapy z kurczakiem i...
Wrapy. Możemy jeszcze taco zrobić. O, taco, ej, taco z krewetkami możemy zrobić, bo mamy wszystko.
A najemy się tym?
No, <laughs> najemy się, najemy się.
Możemy zrobić, może się najemy. Już się nie mogę doczekać, aż będziemy mieć balkon i będziemy mieć na jesień takie wrzosiki. No piękne to jest. Can't wait. Będzie na obiad?
Będzie meksykańskie taco z krewetkami, mango, awokado i nie wiem, czy cebulką, coś tam jeszcze jest, ale muszę sprawdzić jeszcze raz przepis.
Dzieci się bawią. Zostaw, bo ci ugryzie. Co, zamknęła?
No?
Ale bolało?
Nie. <laughs> Ale nie spodziewałem się, że tak szybko. Ej, to szybkie jest. No dajżesz, no przecież nie boli to.
No nie. Ej, ale to by się przydało do domu, bo mam pełną umywalkę.
Patrz, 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 patrz.
Zobacz, że jesteś uchem, muszę tak zrobić tak. Chyba nie. O ja, działa. Już ma swoją... My już mamy swoją firmę, jak coś.
<laughs> Swoją serię w Biedronce ma.
Ej, ale patrzcie, jest nawet Nazar na... Co robisz?
Układamy puzzle, puzzle. Jezus Maria. Lego z Nazarem. Nazar, pokaż jaką masz figurkę. Pokaż, pokaż, to, kogo tam masz. Tam masz mamę, co? Ale ty! Tam, tu w rączce. No? To jest mama chyba z kucykiem. Nawet no...
No powiedz, czemu musiałeś kupić Nazarowi Lego.
A, no. Nie rzucaj mamą. Musieliśmy kupić klocki Lego w Ikei, bo Nazar cały czas chce brać moje Legosy z... co tam mam ułożone.
No więc musi mieć swoje, bo kupiliśmy mu na wyjeździe duplo, co wam pokazywaliśmy, no ale duplo niestety nie chcą się układać tak fajnie. A tutaj
No to nie chodzi nawet o układanie, tylko o to, że to jest takie twoje, nie?
Tak, a tutaj proszę, jest dla dużych. Ej, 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 ale tak nie robimy, tak nie robimy. Nie, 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 fuj.
A matka robi obiad. Tak, jakieś zdrowe rzeczy.
Ej! Oddawaj.
Gdzie kotlet?
I tutaj kupiliśmy sobie ostatnio właśnie takie taco szelki. Gotowe już, twarde. Zobaczymy, ale salsa wygląda przepięknie i smakuje jeszcze lepiej.
Nie no, nie wygląda tak ładnie wcale, ale jest pyszne.
Nie no, jest kolorowiutka, fajna, fajna. Proszę, dać mi troszkę kukuryci. Przepiękna, w anturażu śpiewu. I ta już kreweteczki wjeżdżają na patelnię i zaraz będziemy jedli. Głodny jesteś? <laughs> O, no tak, to dla ciebie, żebyś sobie głowy nie rozwalił, wiesz?
Mhm, już byłam wcześniej. I jeszcze potem mamy na deserek najlepsze ptysie w mieście.
No w ogóle jak mieszkacie w Krakowie, znaczy w sumie nie wiem, czy to jest tylko krakowskie. Bread and spread i tam są najpyszniejsze ptysie ever. Co prawda nie wyglądają jak ptysie, a bardziej jak takie ziemniaczki z kremem. Czekajcie, nie mogę zaostrzyć.
Już.
O.
Już.
Obtoczone w cukrze. Bardzo kaloryczne, ale też bardzo przepyszne.
No, naprawdę przepyszne. I jeszcze dzisiaj pani nam dawała ciało. Świeżo zrobione.
Jak tam, dobre?
Mhm. Znaczy, jeszcze nie wiem. Ale salsa pyszna. Ale ciężko się to je, bo to jest twarde.
Okej, takie chrupkie, nie?
I się łamie bardzo.
Dobre? A mama.
Mamo. Ja.
To jest ta pani? Ten gość coś do mnie mamy tutaj, że jest chyba chory, bo jest po prostu taki nie do życia.
Nie. Zęby. Zęby, górne trójki. I chyba katar plus gardło.
I wygląda cały czas tak właśnie. Tak?
To mogło być samą salsą.
Proszę pokazać jeszcze, jak to wygląda.
Co mam tutaj? Tak.
Tutaj masz samą salsę, tak?
Tak, i teraz tutaj wciskam krewetkę. Mogłyby być w sumie po 3 krewetki, nie?
Mogły być, zmieściłoby się na spokojnie.
Jedyny minus to to, że ciężko się je, ale w smaku.
Topka. I tutaj do salsy użyliśmy pomidor, kukurydza, awokado, kolendra, coś jeszcze? Mango i sok z limonki.
Kmin.
Cukier, cebula?
Była cebula, cukier, sól, płatki chili i kmin rzymski.
Troszeczkę.
Tak. I przepyszny.
Tylko trzeba to opatentować lepsze.
Mhm. Patrzcie, jak to pięknie wygląda. To jest, i tutaj mamy cały woreczek taki dobroci.
Pani przy nas nabijała kremem. Przy nas kremem nabijała. Jak?
Przepyszne. Jak codziennie chciałem powiedzieć. Jak zawsze, jak kupujemy.
Idziemy do parku. Prawie jak codziennie.
To już jest ten moment w trakcie dnia, w którym Nazar poszedł spać i można się odgruzować po prostu. Całe mieszkanie można, wiecie, wysprzątać sobie i przygotować na jutrzejszy Armagedon. Poukładaliśmy sobie klocki, byliśmy na spacerze, zjedliśmy ptysie, które widzieliście.
Znalazłam na TikToku, że nie byliśmy w Kopenhadze w kościele ze Shreka. Wysłałam ci.
Serio?
No.
Tam jest? Kurde, no jest kilka rzeczy, które byśmy zmienili w tej Kopenhadze. Albo może inaczej, nie zmienili, ale że mamy na następny wyjazd, co tam jeszcze zrobić. A jutro mamy, słuchajcie, w planie nagrać dla was filmik, bo pisaliście tam w komentarzach, że chętnie byście zobaczyli troszkę więcej takiego kontentu studyjnego. I akurat jutro <clears throat> idziemy z Olą do studia, więc jutro sobie nagramy taki filmik. Zobaczymy, co tam się będzie działo. Będzie chyba dużo ludzi z tego, co patrzyliśmy, więc fajnie.
Więcej wyjazdów na razie w planach nie ma.
No dokładnie, czekamy
Zostały nam 3 tygodnie mieszkania we dwoje.
na ten remont już po prostu
A w zasadzie w czworo, jeżeli liczymy Julkę i Nazara.
z utęsknieniem.
No i od połowy września zaczynamy mieszkanie z moją siostrą.
Już się nie możemy doczekać. O, jaką fajną fryzurkę sobie zrobiłem.
Nie możemy się doczekać już mieszkania z Julką?
Ola, co myślisz, jakbym w takiej fryzurce sobie śmigał?
Jak kiedyś była taka modna.
Fajna?
Że już się nie możemy doczekać czekania z Julką, mieszkania z Julką?
No, tego mniej, ale remontu już się nie możemy bardziej doczekać.
No, już can't wait.
Już się nie możemy doczekać, żeby wziąć młota i zacząć nawalać ściany tam po prostu.
Nie, nie mów, to nie my będziemy robić ten remont.
No ale ja sobie założyłem, że pierwsze, bo wiecie, mamy taki okres, w którym
Tydzień dokładnie.
tydzień, tak, wyciągniemy Julkę z mieszkania, no i będziemy przygotowywali dla ekipy remontowej, żeby oni tego nie musieli robić, czyli wiecie, tam ściąganie jakiejś starej kuchni, pozbywanie się jakichś mebli, może prysznic rozmontujemy sami, może płytki jakieś skujemy od razu, bo tam, znaczy wiecie, nie chodzi...
Zadzwonimy na początek października do ekipy i powiem tak, wiedzą państwo co? My rezygnujemy, bo my już mamy zrobione.
<laughs> Nie, no bardziej mi chodzi na przykład o te, wiesz, o te w kuchni, bo w kuchni jest na przykład taka, wiecie, taka opaseczka z płytek, no to stwierdziłem, że a co, sprowadź sobie.
Nie? Nigdy nie kułem płytek i chciałbym spróbować w sumie.
O patrz, już nie ma zachodu.
No już nie ma zachodu, bardzo ładny zachód.
No, jeszcze się okaże, że Iwan zostanie wykończeniowcem wnętrz.
No ty w sumie wykształcona pani architekt, słuchajcie, bo to jest z wykształcenia pani magister.
Słuchaj. Ja będę ci rysować projekty. Ja będę ci Tak. Ja będę ci rysować projekty, a ty będziesz tam, wiesz, szacher-macher.
Ale to wiesz, jak to jest?
Wiem, że ty będziesz na mnie nagadywał, ja będę na ciebie.
Że zawsze, <laughs> że jedni na drugich nagadują. Najczęstszy tekst robotników. Papier przyjmie wszystko, papier przyjmie wszystko. A potem się tego nie da zrobić. Ale na szczęście mamy takiego pana, który wszystko zrobi.
Wszystko podobno umie zrobić.
Wszystko.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Dokładnie.
Zaraz przychodzi pewnie Julieta, bo my spędzamy wszystkie wieczory już razem.
Tak. <laughs> Tak i
Wczoraj nawet spędzaliśmy czas nie rozmawiając ze sobą.
dokładnie, ani nie siedząc na telefonach, co też jest wyzwaniem w dzisiejszych czasach.
Nie no, już potem siedzieliśmy na telefonach, bo zadzwoniła mama Iwana z plotkami do mnie, więc oczywiście musiałam dać na głośnik.
Już potem tak, no ale potem już było... Dokładnie. Dokładnie, a tak to siedzieliśmy i słuchajcie, czytaliśmy sobie książki. Ola czytała jakąś powieść, jej ostatnie wakacje.
Kryminał!
A, okej. A ja czytałem pana Matczaka książkę najnowszą, chyba najnowszą, tak mi się wydaje. Więc, a Julia też jakąś powieść. Dziękujemy wam bardzo za tego vloga i widzimy się jutro ze studia.
Ale jeszcze jutro będę gotować zupkę, więc może coś wam pokażemy.
Jaką zupkę?
Ramenik.
Serio?
No.
To jutro będzie?
No wieczorkiem.
A, no, a wiesz, że to się ma długo gotować?
Nie, bo to, co ja nazywam, to nie jest na wywarze z kości.
A, to jakiś podrabiany ramenik.
Nie, na wszystkich stronach ten rodzaj ramenu podobno nie gotuje się.
A jaki to jest?
Tantamen.
Okej. No to spróbujemy jeszcze domowego ramenu. Także dziękuję wam bardzo i widzimy się w kolejnym vlogu.
Mhm.
Pa, pa.
Nara.